Orędzie Maryi, Królowej Pokoju, przekazane do Pedro Regis dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Kochane dzieci, ufajcie Jezusowi, a będziecie zwycięzcy. Napełnijcie się Jego miłością, gdyż jedynie tak będziecie zdolni do tego, by kochać i przebaczać. Ludzkość jest chora, ponieważ ludzie oderwali się od swego Stwórcy, a przywiązali się do rzeczy materialnych. Oderwijcie się od tego wszystkiego, co przemija, i szukajcie Bożych skarbów dla waszego życia. Nasienie zła będzie się rozprzestrzeniać każdego dnia i moje biedne dzieci będą chodzić jak ślepcy prowadzący innych ślepców. Zginajcie kolana na modlitwie i przyjmijcie Ewangelię mojego Jezusa. Dym diabła skazi wielu kapłanów i płomień wiary zgaśnie w wielu sercach. Cierpię z powodu te- tego, co na was nadchodzi. Odwagi! Ja jestem waszą matką i zawsze będę z wami. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.